Marika Ikusia Gąsiorowska, streamerka, która wpisuje się w topową piątkę polskich przedstawicielek e-sportu. Na portalu Twitch zawitała już w dwa tysiące szesnastym roku.
SkillFactor będę mentorem e, i motywatorem oczywiście, także easy zwycięstwo, to już Wam gwarantuję, wszystko w cenie. Prosta droga. A kogo potrzebuję? Waszej piątki. I lecimy po zwycięstwo.
Wyróżnia się nowatorskim podejściem do widzów, a także odrzuceniem szkodliwych stereotypów. Obszerne grono fanów docenia w niej nie tylko umiejętności gamingowe, ale również wysoką kulturę prowadzenia dyskusji.
Cechę, którą będę wydobywać z zawodników, to jest właściwie coś, co, czego oczekuję od całej grupy, tego, żeby byli dobrze dogadani, żeby tam było czuć to, że oni poprzez rywalizację, poprzez oczywiście adrenalinę i przez całą otoczkę, ale dobrze się bawią, że to jest coś, co sprawia im radość, bo to jest najważniejsze, żeby wygrać tak naprawdę. To jest coś, co, co najbardziej motywuje do tego, żeby pójść po zwycięstwo i tego po prostu sięgnąć, wziąć, wziąć to swoje. A jakie mam asy w rękawie? Wiecie, nikt z innych mentorów nie ma takiego doświadczenia jak ja, bo cztery tysiące godzin w C S-ie samych faili. Gwarantuję Wam, wszystko Wam powiem, czego nie robić w C S-ie, obiecuję.
Niezastąpiona sztuka komunikacji, wysoki intelekt, niezawodne oko oraz ogromna ambicja to cechy, które pozwolą jej prowadzić każdego uczestnika na sam szczyt.
Oprócz mojego bogatego doświadczenia w failach w C S-ie mam jeszcze jednego asa ukrytego w rękawie. Tylko pamiętajcie, nie możecie nikomu go zdradzić, nie? Mamy dwie rączki, nie? Robimy tak, tak i tak. I to są podwójne kciuki mocy. sto procent jest easy wygrana z takim dopingiem, nie? Ja za Was je tak mocno trzymam, są wyćwiczone, wygrana w kieszeni. <laughs> A wszyscy tak, wiesz, to przecież jak to nikt nie ma takiego doświadczenia jak ona, o co chodzi?